Siemanko, witam Was na kanale Artur Wilanowski. Dzisiaj ze mną Krajson, aka Anna Krajka. I dzisiaj sobie zrobimy trening street workoutowy na drążku przy Jelitkowie. A na samym początku rozgrzejemy się z piłką do siatkówki, także zobaczycie sobie, jak tutaj pykamy w siatkóweczkę plażową, czy jeszcze ja coś pamiętam i czy Krajson potrafi odbijać piłką. Dla tych, co nie wiedzą, to Anna Krajka jest mistrzem świata i mistrzem Polski w street workoutie, także zapraszam Was do obserwowania jej profilu na Instagramie oraz kanału na YouTubie. A jeszcze, jeśli jeszcze nie oglądaliście materiału, to znajdziecie materiał, taki wywiad z Anną Krajką gdzieś tutaj, także zapraszam Was bardzo serdecznie, a my lecimy grać sobie w siatkóweczkę, także zapraszam.
Tak. <laughs>
Także my już jesteśmy po kawałku wolejbola, którego mogliście zobaczyć przed chwilą. Możecie dać znać, jak się prezentuje nasza forma i Krajsona oraz moja. Chcesz powiedzieć, jak według Ciebie wygląda twoja forma?
Ja się nie znam na tym, ale lubię odbijać piłkę.
<laughs> A ja kiedyś bardziej lubiałem, teraz chciałbym do tego wrócić, no i zobaczymy, czy będzie jakiś wielki comeback do grania, chociaż w jakikolwiek sposób amatorski. Także zobaczymy. A teraz będziemy lecieć na drążki, czyli zrobimy trening streeta. Krajson leci z własnym planem treningowym, a ja porobię może jakieś wstawki pod muscle upa, ponieważ dawno Nie trenowałem, także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. I możecie pocieszyć Krajsona, ponieważ zgubiła gumę żółtą, której zwykle używaliśmy na rozgrzewkę. Także możecie w komentarzu na pocieszenie napisać jej, że trzymacie kciuki za nową gumę treningową.
No jest mi strasznie przykro, bo to już druga zgubiona.
Ale jedną ja zgubiłem i ją odkupiłem, a teraz jak się okazało, to została <laughs> znowu zgubiona.
Ja muszę odkupić.
Dobra, lecimy na trena. Także jak widzicie, Krajson poszedł, ponieważ jak się okazało, pies zepsuł łącze. Nie wiadomo, co się stało, ponieważ mamy psa na podglądzie, bo nie może jeszcze zostać sama. Także niestety mamy opiekę nad pieskiem zdalną. <laughs> A teraz ja sobie cisnę tutaj dalej trena. No i mam małych kompanów wokół siebie, także zobaczycie na tym materiale, także zobaczcie, co ośmiolatek potrafi już się podciągnąć, także mega sprawa. Krajson, gdzie byłaś?
Zobaczyć, czy pies słodko śpi.
I spał?
Tak, przed drzwiami.
<laughs> I co? Chyba dopiero zaczynasz trening, można powiedzieć, co?
Tak. A i tak robię wieczorem ciężar, więc...
Rozgrzewka.
Nagrasz?
Nagram.
Będziesz teraz robić?
Daję na rękę.
A to, czy to nie będzie obmacywanie po prostu piasku, czy jest on naprawdę wygodny i przyjemny w dotyku? Będzie co z tego? No to zobaczymy, czy coś będzie. A! Stoi, nie opada. Coś tam siadło. Dobra, Kraja, co jeszcze będziesz robić na trenie?
Salto?
Nie no, serio, serio.
Nie, no nic.
Kończymy powoli. Okej. No, także my będziemy kończyć powoli nasz trening, także zapraszamy Was do skomentowania tego materiału, czy Wam się podobał. No i się będziemy żegnać i pamiętajcie o zostawianiu subskrypcji na tym kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. I wbijcie również do Krajsona. Także pozdro.
Pozdro.
Pozdro. Sponsorem kanału jest sklep internetowy cbdoriginals.pl.